Siemandero ludziska, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i dziś chciałbym zaprezentować wam nową serię, a oto bohater naszej nowej serii, także zapraszam na film. Tak więc, tak jak już wspominałem, chciałbym zacząć nową serię na kanale. Będzie to dosyć e, ciekawa seria, mam nadzieję, bo będziemy wybierać się tym autkiem, które stoi za mną na hamownię i będziemy modyfikować silnik D czternaście. A jakże, mocarne D czternaście, które praktycznie dziewięćdziesiąt procent z Was posiada. I dlaczego pomysł z taką serią? Ponieważ, tak jak mówiłem, dziewięćdziesiąt procent z Was posiada ten silnik i większość informacji, jakie znajdziecie w internecie, są takie, że dotyczące tuningu tego silnika, dotyczą tego, aby od razu ten silnik <laughs> wymienić na inną pojemność. Zresztą sam jestem zwolennikiem tego sposobu, ponieważ, no jak wiadomo, nie ma nic lepszego niż większa pojemność. Ale zdaję sobie sprawę z tego, że większość z Was po prostu nie stać na inny silnik lub też po prostu nie macie żadnych warunków, aby ten silnik przełożyć. Także e, chciałbym zaprezentować Wam tą serię. Będziemy coś tam modyfikować e, i będziemy to sprawdzać na hamowni. Także każda zmiana, każdy element tuningowy, który tutaj, który tutaj będzie założony, będzie testowany na hamowni. Chciałbym nazwać tą nową serię filmów od D czternaście do B szesnaście i od, jakie będą założenia, to już Wam mówię. Tak jak to jest w B szesnaście, czyli będziemy mieli dwa zadania i przynajmniej jedno te zadanie chciałbym osiągnąć, a mianowicie sto koni z litra, bądź też moc seryjnej B szesnaście A dwa, czyli sto sześćdziesiąt koni. Wiem, że to dosyć ambitny, <laughs> ambitny plan, ale postaramy się przynajmniej jedno założenie wykonać i żeby chociaż te sto czterdzieści koni z tej D czternaście wyciągnąć. No i również chciałbym e, używać oryginalnych części e, w miarę jak najtaniej, żeby to po prostu było budżetowo zrobione i chciałbym pokazać Wam, że da się coś tam mocy do tej D czternaście budżetowo dołożyć, żeby nie było tragedii, e, żeby to po prostu nie wyszło kosztowo więcej niż zeswapowanie na jakiś większy silnik. Także myślę, że takie sto czterdzieści koni w D czternaście już powinno robić robotę.
No i dodatkowo będziemy się uczyć, tak? Będziemy się uczyć. Ja też nie jestem, wiecie, encyklopedią wiedzy, więc tego typu eksperymenty na hamowni na pewno czegoś nas nauczą. No i wszystkie wnioski, które sobie powyciągamy z tych odcinków, na pewno będziemy stosować w innych autach, w innych projektach, także myślę, że to bardzo spoko pomysł. Także przechodząc do, do sedna sprawy, będziemy dzisiaj testować, ile ten silniczek ma mocy. Troszeczkę ubolewam nad tym, że niestety nie jest to seryjny silnik, ponieważ ma założony kolektor ssący od D szesnaście Z sześć. Jak również podejrzewam, a raczej jestem pewny, że jest tutaj również zamontowany wałek rozrządu od D szesnaście Y siedem, więc to też da jakieś przyrosty mocy. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało na hamowni, ile ten silniczek wypluje. No i, no i przy okazji przetestujemy sobie, czy tego typu dolot, te w tym stylu oryginalny dolot, który jest uważany za bardzo dobry dolot do Hondy. Ten model jest to akurat model z B dwadzieścia, czyli z C R V-ki pierwszej generacji. Ta rura ma przekroje takie same jak E K cztery. Generalnie cały dolot jest identyczny jak E K cztery, tylko C R V-ka ma tutaj takie wycięcie, więc widać od razu, że jest to dolot z C R V-ki, lecz wszystko jest takie samo jak w E K cztery, w dolocie E K cztery, więc jeżeli tutaj mamy większe przekroje, to więcej powietrza powinien nam ten dolocik dostarczać. No i zobaczymy, czy taki power, power rura, power stożek da nam więcej mocy na hamowni niż oryginalny dolot i czy w ogóle głośniej znaczy szybciej. Także będziemy to sobie sprawdzać dzisiaj na hamowni. No i tutaj chciałbym bardzo serdecznie podziękować dla Auto Power Soft Kramkowski, z którym mam nadzieję, że więcej filmów wyjdzie, ponieważ będziemy się tam wybierać na hamownię. Bardzo profesjonalna firma. Zajmują się chip tuningiem, tuningiem, także idealne miejsce dla nas, żeby testować nasze auta. Także na pewno będziemy tam się wybierać nie raz. Myślę, że na początku zrobimy jakieś takie rzeczy typu właśnie dolot, wydech, a później już będziemy po prostu zagłębiać się dalej, czyli będziemy rozbierać ten silnik na części pierwsze i dokonywać w nim pewnych zmian, ale to już w następnych odcinkach. Także to by było chyba na tyle. Robi się zimno, śniegu nam napadało, a ja jeszcze muszę się wybrać na hamownię, także wybieramy się do Suwałk, do Auto Power Soft Kramkowski i zobaczymy, co uda się wykrzesać z tej D czternaście, także lecimy! I już powolutku się zbliżamy. Auto Power Soft Kramkowski, jesteśmy na miejscu. Także jesteśmy przed czasem, pięć minut wcześniej, wow. <laughs> Okej, a więc jeszcze raz, będziemy ustawiać hamownię,
Tak, auto zawiązane, bo trochę myszkowało na boki, trzeba było do, dodatkowo dopiąć po bokach, praktycznie zawiązane jest jak czteronapędówka jakaś.
bo zawieszenie wyrobione.
Ręczny nie przeszkodzi.
O, jest za duża moc.
A więc tak, hamownia e, czyta prędkość e, obrotu rolek i nie wie, jakie obroty ma silnik.
Ma auto.
No i e, teraz właśnie po to będziemy robić kalibrację, żeby ona wiedziała, przy jakich obrotach, przy jakiej prędkości w kilometrach na godzinę, jaki silnik ma obroty. Powiedzmy, że mamy teraz na obrotomierzu cztery tysiące. Ja sobie naciskam przycisk, wpisuję, że hamownia mi tu wykazała, że prędkość była siedemdziesiąt osiem i siedem kilometrów na godzinę. Piszemy tutaj, że obroty wtedy były cztery tysiące.
Mhm.
V-start to jest start pomiaru, to to nas nie interesuje, może być od zera. A tutaj jest obciążenie. Powiedzmy, że jak przy czterech tysiącach obrotów mieliśmy siedemdziesiąt osiem i siedem, to, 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 to jest rzeczywiście takie przełożenie nie za duże. Dajmy tutaj powiedzmy sześć tysięcy czas, zobaczymy jak, jak długi będzie czas rozpędzania, żeby silnik był też do, odpowiednio dociążony. No tutaj za...
Generalnie jest jakaś zasada, z którego biegu się hamuje?
mm, e, teoretycznie jest zasada, e, znaczy tak o, najlepszy bieg e, w większości aut to jest, jest powiedzmy bieg czwarty, bo wtedy przełożenie mniej więcej, tak, mniej więcej.
Równa się obrotom.
E, a wiadomo, silniejsze auto, właśnie one ma duży moment na kołach, wtedy warto już je zmierzyć to na biegu wyższym, wtedy na kołach moment się zwiększa, przekładnia po prostu powoduje to, że na koła idzie mniej, dla hamowni jest lżej. Eee, tutaj auto nie jest tak mocno silne, nie ma dużego momentu, więc tutaj pozwoliłem sobie na pomiar na trzecim biegu. Będzie wystarczająco, bo może być też takie coś, że gdybyśmy mierzyli to auto na wyższym biegu, one ma niezbyt dużą moc, może być tak, że obciąże, hamownia w ogóle by nie używała hamulca, no pomiar byłby czysto inercyjny, po prostu on by nie zdążył tak przyspieszać rolkami, żeby hamownia ingerowała.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tutaj na trójce pomiar na pewno będzie obciążeniowy. Tak więc puszczam gaz, czekam aż obroty sobie zejdą do dołu.
Będziemy jechać z koksem.
Tak. Przełącznik jeden, spacja, drugi i rura.
No ja obstawiam, że będzie sto dziesięć. Moja dupo hamownia mówi sto dziesięć. Ono od czterech tysięcy w ogóle nic nie idzie.
Tu, tu widać ten zielony paseczek taki, co mały dyga po boku.
O.
To jest właśnie moment na hamulcu. Widać, że hamownia mimo trzeciego biegu ledwo, ledwo tylko używa hamulca. Więc trzeci bieg tutaj jak najbardziej był dobry do pomiaru tego samochodu.
Ale jakie wspięcie. <laughs>
Teraz przeliczy nam straty na kołach.
No dziewięćdziesiąt powinno być seryjnie. Powinno być. A co to jest, to nie wiem.
Mogę tutaj nacisnąć, żeby podgląd był na moc. Aczkolwiek to jest jeszcze nie przeliczone do końca.
O!
Może ten wynik delikatnie się ulec zmianie, ale mniej więcej taki...
Ale sporo straty na kołach ma. A bo dlatego, że na trzecim biegu, tak?
No, bo on dosyć szybko jechał na trzecim, tak? On się kręcił do siedmiu tysięcy, tutaj na liczniku coś mi tak mignęło kątem oka.
siedem dwieście powinien mieć odcięcie.
Tak, że było nawet około stu czterdziestu kilometrów na godzinę na trójce, więc
No proszę.
przez to, że on tak wysoko się kręci, była dosyć wysoka prędkość i duże opory toczenia.
<laughs> Nieźle. sto sześć.
No i tak się zatrzymuje do, do, do zera.
sto sześćdziesiąt dziewięć. I dołek, tak jak go czuć właśnie od czterech tysięcy, że jest dołek.
sto sześć i dziewięć. Tak, coś tu się, coś tu się dzieje właśnie w tym zakresie obrotów.
Bo podejrzewam, że tu będzie ten wałek od jeden sześć, skoro on tak tym środkiem nie idzie.
Aha.
Coś tu jest nie tak, bo zapłon jest na szesnaście stopni ustawiony.
Aha. Nie, nie tu zapłoną, nie targałeś? Mhm.
Podejrzewam, że tam może być za sucho przez ten wałek. W tym miejscu, dlatego ono w ogóle nie idzie.
Mhm.
Bo potem taki skok jest od tych czterech czterysta.
Dobra, możemy zmierzyć jeszcze parę razy dla powtarzalności.
No dziewięćdziesiąt, niedobrze.
Niedobrze.
sto jedenaście i dwa. I znowu taki dołek. Nie, no tam coś musi być w tym, w tym miejscu akurat.
Zazwyczaj jak, jak jest, kurczę, za mało tej mocy, to jest niedobrze. Jak za...
Ale to tutaj akurat tak coś pewnie było robione, tutaj było już.
O! Ale generalnie, żeby ten, ten... Do pomiaru tych dwóch dolotów to mamy jakąś tam bazę wyjściową do dalszych rzeczy. sto dwadzieścia jeden newta, więcej jak kurczę ten.
Jeszcze raz. Zazwyczaj przy pomiarach, ee, przy pomiarach samochodów e, z O B D dwa to obroty się szczytuje przez tester, <laughs> żeby to było bardziej dokładne, no bo wskaźnik może e, tak, nawet w nowych autach one mogą dosyć znacznie przekłamywać.
Mhm. Przekłamywać.
A tutaj nie było wyjścia.
No ale powiem ci, że powinien, kurczę.
Aczkolwiek samo przełożenie, tutaj ustawienie przełożenia na hamowni to ma bardziej wpływ na wynik momentu, a nie, nie na moc.
Mhm.
Nie wpływa to aż tak na moc, tutaj bardziej na moment, na wskazanie momentu, więc gdybym nawet tam skłamał, to...
Ale powiem ci, że powinno być dobrze, bo...
Ale no niestety no się nie da tutaj inaczej.
Powinno być dobrze, bo tam na siedemset, siedem dwieście akurat było widać, że zaczyna odcinać, nie?
On się, się rozgrzał trochę. Olej.
O ile...
Trochę dostał też, jak rozgrzany silnik sprawniejszy, nie?
O ile jeszcze jest ten olej w tym Hondzie.
Raczej jest, chociaż to starsze silniki to tym bardziej w tych Hondach podejrzewam, że nawet jakby olej byłby jakiś słaby, to by odchodził, odchodził się.
Co nam wyszło?
Ile wyszło, bo ja nie widzę?
sto sześć i cztery. No tak jak przy pierwszym pomiarze było sto sześć, później sto dziesięć, teraz znowu sto sześć.
No ten jeden taki pomiar coś tam skoczył. Już na większy.
Nadzwyczaj dobre. Dobra.
Jeszcze. Głośniej to jest.
Głośniej znaczy szybciej. Może niekoniecznie, zaraz zobaczymy. No ja to trzymam kciuki, żeby tamten był lepszy, bo... Chociaż, kurczę, no teraz taka pogoda sprzyjająca jest.
Jak przyjadę za kolejnym razem, to będziesz miał łatwiej, bo jak będzie przed odcinkiem, to ustawię, żeby się czek zapalał. Po prostu już odpuszczał.
No, teraz jest.
Ale teraz normalnie wyszło. No nie, wyszło lepiej. Tragedia. No w sumie <laughs> tragedia. Głośniej i szybciej.
Czy jest pewien zakres obrotów, w którym to, to coś tam, coś tam dało, nie?
Tak na tym dołeczku delikatnie, ale górą wszystko lepiej.
Tak, więc no taki mały silnik, ale już tam coś tam ten dolot zmienił, nie?
Smuteczek. <laughs> A tak zawsze chwaliłem ten dolot oryginalny. <laughs> Chociaż ciekawe, no właśnie, jak ten jest wałek. Szkoda, że wcześniej nie zmierzyłem A F R-ów, co tu się dzieje po prostu.
Yy, napiszę do, dolot nie jeden.
Wpisz stożek. O, stożek. sto. Nawet nie wiem, ile tam jest.
Takie w ogóle te fale się jakoś tak przesunęły teraz.
Mm.
Oj. O, już, już nic nie widać. Dobra, zmierzę jeszcze raz. W locie, będzie wysoko.
Szkoda, że tych A F R-ów nie zmierzyłem.
To się wkroił. <laughs> Puszczanie. Dobra, pewnie zaraz sobie wyjdziemy, omówimy. No kurwa, wszędzie lepiej. Tam na dole delikatnie ten oryginał lepiej buduje, ale reszta kurwa jest. Żeby jeszcze tylko... A, już jak przyjadę następnym razem, to będzie z sondą odstrojone, wszystko będzie elegancko i wtedy będzie bez takich dołków.
Też e, linia strat zawsze to samo jak do zera dołu pada, bo się rozgrzewają opory, opony i powiedzmy i tak dalej, zwieszeniami te opory się zmniejszają.
Mhm. Opony, no.
No ale tutaj coś nie jest po prawej, jest akurat się tam już sam, sam szczyt już praktycznie jest to samo.
W pewnym stre... To samo. Chociaż z Newtem może, bo ten jasno-niebieska to Newt, tak? Newtem tam troszeczkę lepiej jest.
Eee, raczej tak, no tutaj ta jasno niebieska to jest na kołach, to jak rysowało, nie?
A, no to... Mhm. A, niebieska ciemna to jest Newt.
No tak, tutaj masz nowe,
Kumam. To końcóweczką nic tam się nie różni.
dobra. Pierwszy ze zmienionym dolotem i trzeci, więc tutaj praktycznie wszystko się ładnie pokrywa. Mniej więcej sto sześć i pół, sto sześć i sześć, sto dwadzieścia pięć niutków.
To już jest ten pierwszy seryjny, tak?
Znaczy nie, to jest z, z, już z wstawionym tym zmienionym, co zmieniliśmy po zmianie dolotu.
Mhm. Aha, sam stożek, sam stożek.
Tak, tak to wygląda, a tutaj jeszcze,
Muszę dorzucić tylko ten seryjny.
jeszcze powiedzmy tamten jeden z tymi stratami źle wyszedł, to jest pierwszy pomiar i to jest trzeci pomiar. No takie to porównywalne też, sto sześć koni, sto dwadzieścia newta. I teraz tak, powiedzmy, że sobie wstawimy tutaj na tapetę e, pomiar trzeci, pomiar trzeci e, i podstawimy sobie też ten pomiar trzeci ze zmienionym dolotem.
No to tylko tym dołem lepiej, delikatnie.
Tak, tu się zmieniło. Poczekaj, poczekaj, jeszcze może inaczej. To, to ma pierwsze dolot.
O, no, dobrze, czyli tak, tu zaczyna coś dołem być lepiej. Ta, cała, ca, cały ten szczyt się troszkę przesuwa, ale on jest wyżej.
Na seryjnym. Mhm. Ale potem traci.
Tu, tutaj trochę traci. No i tutaj praktycznie już od czterech tysięcy obrotów w górę.
Mhm.
Coś tam, coś tam to daje. No i już tutaj sam, sama górka to praktycznie tutaj od sześciu i pół do w górę już to nic nie zmienia, a więc ale tutaj ten zakres jak najbardziej silnik się troszkę lepiej napełnia i coś tam to daje.
Czyli podejrzewam, że to już... Mhm. Długość dolotu robi swoje, no niestety, no.
No.
Coś tracimy, coś zyskujemy, czyli jednak lepiej stożek zamontować. <laughs> Różnica zero przecinek dwa konia, ale Newta pięć i pół już więcej.
No. Aha. Znaczy tutaj były te wartości maksymalne, nie? Ale ten przebieg tutaj, mówię, od czterech tysięcy w górę.
Mhm, mhm. Ale widać, że już jest, to jest różnica lepsza.
Troszeczkę, troszeczkę jest różnicy, można powiedzieć, że no... Tutaj mamy sto dwadzieścia pięć newtonometrów, a na serii mamy sto dwadzieścia, czyli pięć, pięć niutka jakby.
pięć newta.
Tutaj mamy pięć niutka dodane i tutaj to.
Niby to tak dużo wygląda na, na kreskach, a to mikroskopijne jest niestety.
No to jest silnik wolnosący tutaj, kurczę, no takich przyrostów <laughs> jakichś dużych na takich rzeczach się nie ugrywa, ale trochę, trochę z tego, trochę z tego i
Zobaczymy, no czy uda się nazbierać te sto czterdzieści. Dobra.
taki plan masz.
No taki plan jest, taki plan jest.
Mhm.
To ja Ci dziękuję bardzo serdecznie za udostępniony czas na hamowni.
Dzięki. Nie ma za co. Zapraszam.
Oczywiście zapraszamy wszystkich do Auto Power Soft Kramkowski, do pana Mateusza.
Tak. Tak, tak. Zapraszam na chip tuning.
Kontaktować się. Chip tuningi i wszystkie inne rzeczy.
Tak, Hondy też robimy, no co prawda wiadomo, te nowsze to trochę bardziej, bo wolnosących ja generalnie silników nie robię poza tam poszczególnymi, takimi głównie złożonymi, ale pozostałe auta, oczywiście wszystkiego nie robimy, bo to nie da się robić wszystkiego w dzisiejszych czasach, ale, ale
Mhm. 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 No tak, tak, wiadomo. Ale serwis też, tak? Jakieś naprawy? Czy tylko typowo chip tuning i tuning?
ja głównie robię chipowo, typowo chip tuning, takie, takie, takie rzeczy.
Mhm, mhm. Czyli to co najlepsze. <laughs> Powiedzmy. Jak auto w miarę sprawne przyjedzie.
No, każdy się w czymś specjalizuje, ja akurat w tym robię to i, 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 i tak to wygląda u mnie.
Dobrze, to już nie zajmujemy więcej czasu, uciekamy do siebie i co? Wrócimy po kolejnych jakichś tam zmianach i będziemy dalej mierzyć.
Zapraszam, ja drukuję to, co wyszło.
Także
Mogę ci też zapisać to do pliku, jak chcesz.
to by było... Nie, wystarczy wydruk sam nawet. A więc tak ludziska, jesteśmy już po pomiarach, ja już mam sobie wykres wydrukowany. No i generalnie tak jak wspominałem, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest tutaj wałek D szesnaście Y siedem. Jeszcze tutaj dam wam przebitkę z wykresu. WYKRES również będziecie mogli znaleźć sobie w opisie, żeby sobie go zobaczyć.
Były przyrosty mocy, <laughs> niestety nie ma przyrostów newtonometrów, jeżeli względem serii, jeżeli chodzi o serię, bo seria powinna mieć dziewięćdziesiąt koni, sto dwadzieścia cztery newtonometry chyba, a wyszło teraz sto sześć koni, sto sześć i sześć konia i sto dwadzieścia pięć i pół newtonometra, także jeżeli chodzi o moc, to jest praktycznie szesnaście i sześć konia więcej od serii właśnie dzięki kolektorowi D szesnaście Z sześć oraz, oraz, oraz temu wałkowi rozrządu. Niestety przez ten wałek widać, że od trzy tysiące sześćset do cztery tysiące czterysta jest dołek. Spowodowany on jest prawdopodobnie tym, że po prostu mieszanka jest zbyt uboga i po prostu ten silnik tamtędy w tym zakresie obrotów nie jedzie. Także jeżeli chodzi o porównanie dolotów, <laughs> to niestety jestem bardzo zasmucony, ponieważ no seryjny dolot w tym zestawieniu modyfikacji, jakie są w tym samochodzie, niestety seryjny dolot wyszedł gorzej, chociaż w piku jest praktycznie to samo, lecz niestety przez środek przebiegu momentu, jak również i mocy, stożek jest lepszy od zakresu, od samego dołu, jak również w środkowym, praktycznie do samego końca, gdzie na końcu już tutaj te dwa doloty się zrównują, czyli jeżeli chodzi o newtonometry, to od dwa tysiące do trzy tysiące jest o wiele lepiej. Dołek jest e, niestety bardziej widoczny, jeżeli chodzi o newtonometry na tym dolocie, ale za to później od czterech tysięcy aż do pięciu tysięcy sześćset, pięciu tysięcy osiemset jest dużo, dużo lepiej, w granicach nawet do dziesięciu newtonometrów, więc, więc, więc no niestety, <laughs> niestety, niestety, tak, bo byłem zwolennikiem dotychczas fabrycznych tych dolotów, które są ciche, nie drzą japy, ale niestety. Stożek z odgrodzeniem wyszedł lepiej o wiele e, od zwykłego dolotu, także jeżeli macie tego typu modyfikacje w swoim aucie, to polecam właśnie, żeby sobie ten stożek założyć. E, tylko żeby po prostu był zrobiony z głową, więc odgrodzenie musi być nawiew zimnego ze zderzaka, bo pamiętajcie również, że mamy teraz warunki zimowe, czyli jest zimno, e, taki stożek i taki silnik ma o wiele lepiej. Nie wiadomo, jak wykres wyglądałby na przykład w lato, gdzie byłoby dosyć gorąco, także na dzień dzisiejszy wygląda to tak. E, z góry przepraszam za to, że e, może nie było zbyt dobrze słychać mnie i pana Mateusza tam z hamowni. Ze względu na to, że ten wiatrak naprawdę mocno hałasuje, myślałem, że aparat to ogarnia, ale niestety nie ogarnia, także myślę, że następnym razem będę musiał sobie dokupić mikrofony krawatowe, aby po prostu było nas lepiej słychać, żeby jakość tych filmów na hamowni była lepsza, no i żeby było nas dobrze słychać. No i jeszcze raz chciałbym po podziękować dla pana Mateusza z Auto Power Soft Kramkowski. Bardzo serdecznie zapraszam tam do nich na chip, tuning e, waszych aut, jeżeli takie macie, diesle, benzyny, e, bo naprawdę jest to profesjonalna firma. Kilka moich znajomych e, ma zrobione tam soft i są w pełni zadowoleni z całej obsługi. Naprawdę profesjonalne podejście, zawsze można się z nimi dogadać, tak jak sami widzieliście, można porozmawiać, się pośmiać. E, Jeżeli chodzi o pomiary, to tym bardziej, bo jak byłem B dwadzieścia, to pomiarów było chyba około dziesięciu. Tutaj w tym przypadku mieliśmy lekkie problemy, bo coś tutaj nie grało, generalnie straty tam wychodziły bardzo mocne. Eee, dodatkowo trzeba było mocniej spiąć auto, bo <laughs> zawieszenie jest wybite i po prostu e, uciekało na rolkach. E, no i tak jak mówię, były delikatne problemy, bo ta odcinka jest dosyć mocna i to zakłóca odczyty na hamowni, tak jak sam pan Mateusz mówił. Więc musieliśmy tutaj trochę powalczyć, bo gdybym za mocno przyciągał na odcinkę, to po prostu pomiar był do śmietnika i tyle. Także e, kupeta przeżyła karanie na hamowni, pomiarów było ponad dwadzieścia, myślę. Także naprawdę można się dogadać. Przez całą godzinę była karana na tej hamowni e, i nic dzięki Bogu się nie stało. Także będziemy ją dalej modyfikować. Dalsze modyfikacje myślę, że będą w następnych odcinkach. No i myślę, że zaczniemy teraz od, od wydechu i całego kolektora wydechowego, a później po montażu tego kolektora wydechowego zajmiemy się zastrojeniem, bo trzeba tym autem przejść na O B D jeden, żeby móc je stroić, bo widać po tym wałku rozrządu, że niestety jest za sucho, że, że mieszanka jest zbyt uboga. No i on też również nie generuje całej swojej mocy, którą powinien mieć. Także przystąpimy sobie do strojenia w który z jednym z odcinków. Eee, no i tyle. Także ja od siebie dziękuję, dzięki za oglądanie, zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, pamiętajcie o grupie facebookowej Ludziska Roniego, pamiętajcie o Instagramie, e, również w opisie zostawiam wam e, kontakt do Auto Power Soft Kramkowski, jeżeli chcecie tam wbić na chip tuning i tak dalej, możecie jak najbardziej napisać, umówić się, jeżeli jesteście tutaj z okolic oczywiście. Także to by było na tyle, ja jestem mega zadowolony, no i zapraszam was do kolejnych odcinków, także na razie, cześć!